Wielką karierę w sieci robi viral ze Sławomirem Sierakowskim, który w jakimś wywiadzie wyjaśnia prowadzącemu, że problemem naszej strony, no wiadomo po której stronie jest Sławomir Sierakowski w polskiej wojnie politycznej plemiennej, problemem naszego plemienia, mógłby równie dobrze powiedzieć, jest to, że, cytuję, tutaj się dobrze żyje. PiS rządzi już sześć lat, no nie wiem, czy to jest nowy wpis, czy stary, no być może było to, kiedy rządził sześć lat, teraz się w każdym razie nie zmieniło. W każdym razie PiS już rządzi tyle czasu i nic się nie dzieje i ludziom się żyje dobrze. I to jest problem. Znaczy, to jest naprawdę problem, ale nie sam w sobie. To znaczy, to nie jest tak, że nie można wygrać wyborów w kraju, w którym się żyje dobrze. Bo wielokrotnie tak było, że mimo, że w ogóle się żyje ludziom dobrze, to coś im tam przeszkadza i chcą z władzy wymienić na inną. Ale nie można wygrać wyborów w kraju, w którym się ludziom żyje dobrze, jeśli się całą swoją strategię od ośmiu lat oparło na nastrojach apokaliptycznych. Przecież nie było jednego dnia, odkąd Andrzej Duda wygrał wybory prezydenckie w dwa tysiące piętnastym roku. Jeszcze nie zdążył objąć urzędu, a już było, że będzie druga Grecja, że agencje ratingowe obniżyły nam ratingi, że zaraz to się wszystko zawali, że nastąpi jakiś straszliwy, niekontrolowany wybuch społeczny, że wyrzucą nas z Unii Europejskiej, że wszyscy umrzemy wskutek smogu, kowida, braku dzików, wycinania drzew i tak dalej. Nieustający jazgot i nieustający jazgot. No i w tej sytuacji rzeczywiście, jak człowiek wychodzi na ulicę i uświadamia sobie, że nic się złego nie dzieje, jest tu dużo bezpieczniej niż w zachodniej Europie, patrzy w gazetę i dowiaduje się, że wzrost gospodarczy mamy dużo większy niż kraje zachodniej Europy. Patrzy w dzienniki telewizyjne i widzi, że nie ma wcale jakiegoś potępienia dla Polski, przynajmniej ze strony Stanów Zjednoczonych, a z tych kolejnych rezolucji europejskich i wyroków T S U jakoś tam od ośmiu lat nic nie wynikło. No to rzeczywiście wtedy te nastroje apokaliptyczne muszą iść w gwizdek. Nagrywam te, te słowa krótko po tym, jak rozpętano kolejną, kolejną straszliwą hucpę propagandową pod hasłem, jak to wskutek ustawy antyaborcyjnej polskie kobiety są zagrożone, omalże zabijane przez Prawo i Sprawiedliwość. Już mi się nie chce w ogóle o tym mówić, bo jest to coś, co nazywam cyklem antypisa. Taki yy, zrobiłem, że najpierw jest histeria T V N-ów że jakaś wielka afera, albo że PiS kogoś zabił, kobiety, albo dziecko, albo coś. Potem wchodzi Donald Tusk, wzywa, my to pomścimy, zrobimy marsz, to też, prawda, od razu wezwał marsz miliona serc w solidarności ze skrzywdzoną Joanną z Krakowa. Potem jest sondaż Kantara, w momencie, kiedy nagrywam, jeszcze nie było przełomowego sondażu Kantara, który miał pokazać, że wreszcie trendy się odwróciły i to Platforma jest na pierwszym miejscu w sondażach. Potem mija parę dni, okazuje się, że sondaż Kantara jak zwykle był delikatnie mówiąc skręcony i, i, i wszystkie inne sondaże pokazują, że się nic nie zmieniło. Wszystkie poparcia są na tych samych mniej więcej poziomach, na jakich były. Trwa parę dni ciszy, potem, potem się staje oczywiste, że akcja spaliła na panewce i potem jest to, co najważniejsze. Oni tak przycichają na tydzień, dwa, jakby trawili to, ale nie trawią tego, co się stało, tylko wypierają to ze świadomości i po dwóch, trzech tygodniach a piać to samo od nowa, znowu ogłaszają, że straszliwy skandal, ale tym razem to już, prawda, to na Twitterze wielkim pośmiewiskiem są te tweety Jarosława Kurskiego z Gazety Wyborczej, który ileś tam razy zapowiadał, ale tym razem to już będzie naprawdę bomba i odpalał jakiś tam kapiszon, który coraz mniej kogo obchodzi. No i ten cykl antypisa jest ciągle w tej chwili kierowany na sprawy rzekomego zagrożenia dla kobiet. Dlatego, że PiS je zabija prawem antyaborcyjnym. Co prawda sprawa pani Joanny, która się okazała po pierwsze sprawą z kwietnia, po drugie, delikatnie mówiąc, nie bardzo wiadomo, na czym ma zarzut polegać, bo na tym, że zażyła jakąś substancję niewiadomego pochodzenia, podobno wczesnoporonną, i policja skonfiskowała jej laptopa, żeby sprawdzić, skąd ona kupiła i co, to, to, to jest procedura oczywista. Czy na tym, że w ogóle policja pojechała, jeżeli psychiatra leczący tę panią zadzwonił na pogotowie, prosząc, żeby się nią zajęli, to pogotowie ma taką procedurę, że jak jedzie do potencjalnej próby samobójczej, to wtedy dzwoni po policję. Więc trudno zobaczyć, co to za afera. W dodatku, jak się zabrali ludzie za sprawdzanie śladów działalności tej pani Joanny, Jezu, to już w ogóle nie wiem, czy to państwo widzieli. No, no, no po prostu osoba ma ewidentnie jakiś strasznie ciężki problem i to leczenie psychiatryczne nie było od rzeczy. Nie ma to nic wspólnego ani z ustawą, ani z orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego, ani z jakąś rzekomą brutalnością policji, ale jest oczywiście histeria. Tusk ogłosił marsz milionów serc. Wyjaśnię państwu, dlaczego oni to robią. Bo z głupoty. Oczywiście tak, no mają tę niesamowitą zdolność włażenia na grabie, odczekania ten i po paru dniach już nie pamiętają i znowu na te grabie włażą. Włażą na nie po raz dziesiąty. A dlaczego na nie wciąż włażą? Bo sobie tak wyinterpretowali zdarzenia z dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to Trybunał Konstytucyjny wykluczył jako niekonstytucyjną przesłankę eugeniczną, wiecie państwo, i były potem wielkie protesty. Mniej więcej w tym samym czasie Poparcie PiSu doznało poważnego uszczerbku. Dotąd było powyżej czterdziestu procent, wtedy spadło na jakieś trzydzieści pięć procent i tak zostało do dzisiaj. trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, zależy od metodologii, od sondażowni, ale mniej więcej to jest stałe. I oni sobie to wyinterpretowali, że było to skutkiem, prawda, tego, że PiS naraził się kobietom. W związku z tym trzeba jechać w to, straszyć kobiety, właśnie o ko- kobiece, kobiece tematy, na, a, a o czym marzą kobiety? Oczywiście wyłącznie o poronieniu sztucznym marzą, prawda, nie mają większych, większych absolutnie innych spraw. No dobrze, to mogło tak wyglądać, ale jeżeli po raz kolejny już się rozpętuje tę samą histerię i ona nie działa, to najgłupszy człowiek by pomyślał, że tam jakieś grabie leżą, nie? Że coś się nie zgadza. Dlaczego to nie działa? Otóż powiem, <laughs> dlaczego to nie działa, bo oni i tak nie uwierzą. Bo rozmiar tych protestów nie miał nic wspólnego z, ze spadkiem poparcia dla PiSu, a raczej miał tylko pośredni związek. Związek miał mianowicie taki, że był lockdown, szkoły były zamknięte, sklepy były zamknięte, kina były zamknięte, niektórzy wariaci nawet już lasy zaczynali zamykać. I co mieli robić młodzi ludzie? Szli sobie na manifę. I one były ogromne. Jak w momencie, jak tylko otwarto galerie handlowe i, i szkoły, tego, powiem, się skończyło. Pani Lempart z Kodem zrobiła wspólny wiec na tak zwanym rondzie czterdziestolatka, idiotyczna nazwa, koło dworca centralnego, i okazało się, że obie razem organizacje nie były w stanie ściągnąć ludzi, żeby jedną czwartą tego ronda wypełnić zaledwie po miesiącu. To dlaczego w takim razie PiSowi tąpnęło? Ja Państwu powiem. Moim zdaniem to tąpnęło dlatego, że ludzie nie akceptowali, część elektoratu PiSu nie akceptowała polityki związanej z ówczesną pandemią. Tego zamykania sklepów, tego niszczenia biznesów, policji wpadającej do różnych klubów, szczucia na ludzi, którzy się nie zaszczepili, yy, zmuszania do tego. No dobrze, ale jaka była wtedy pozycja opozycji, która się bezczelnie i po orwellowsku nazywa demokratyczną sama siebie? Ona wtedy PiS krytykowała, że to jeszcze za mało, że jeszcze więcej maseczek, jeszcze więcej lockdownów, jeszcze bardziej ludziom śrubę przykręcić i wręcz twierdziła, że PiS przez to, że specjalnie Kaczyński, to Gazeta Wyborcza, Jacek Żakowski, kompletne łoki, prawda, że to jest ludobójstwo Kaczyńskiego, bo on celowo nie wprowadził zakaz- nakazu szczepień, żeby, żeby sto tysięcy Polaków zamordować wirusem. Tak napisał. Słowo honoru, zeskrinowałem to, mogę, mogę pokazać. No to Jak, jak ma odzyskać, czy jak ma dojść Platforma do tych ludzi? No nie dojdzie. Oni ewentualnie mogą skłonni być się zastanowić nad Konfederacją, która dość konsekwentnie była wtedy w sprawie tych restrykcji ustawiona, ale cała histeria ciągła o zabijaniu kobiet, robienie sprawy z każdego poronienia, które się w Polsce zdarzy, jest kompletnie w pustkę. Jak to mówił stary cynik Talleyrand, to jest gorzej niż głupota, to jest błąd. Znaczy, to jest gorzej niż zbrodnia. To jest głupota, to jest błąd. To wszystko idzie w powietrze, ponieważ jest oczywiście jakaś grupa młodych kobiet, które uważają to, to, to co to tak eufemistycznie feministki nazywają abo, czyli, czyli zabicie dziecka nienarodzonego, że prawo do tego chciałyby mieć, bo to taki jakby hamulec bezpieczeństwa. Dorosłość jest dość straszna dzisiaj dla młodej kobiety, o czym kiedyś nagrałem taki film zresztą, więc pewnie go Państwo znacie. I żeby tej dorosłości jakby mniej się bać, to miło mieć taką świadomość, że w razie czego pociągnę za hamulec. Ale to nie jest tak, że kobiety polskie żyją pod grozą wpadki i tego, co mi się stanie, jak one wpadną. Ludzie, to nie są czasy Boja Żeleńskiego. Chociaż pan Michnik może jeszcze żyje właśnie w tych czasach i paru innych mędrców. To naprawdę jest dużo, po pierwsze w ogóle jest coś, co naukowcy nazwali recesją seksualną. Ja nie żartuję, to proszę sprawdzić. Młode pokolenie, że ludzie między dwudziestką a trzydziestką uprawiają seks mniej więcej o połowę rzadziej niż pięćdziesiąt lat temu ówcześni dwudziesto-trzydziestolatkowie. Bo to jest oczywiste, jest takie nasycenie w popkulturze, takie uderzenie ze wszystkich stron, że, że, że po prostu się odechciewa. Po drugie, no jednak są sposoby zapobiegania tej wpadce. No, można się oczywiście zapomnieć, ale to już nie jest taka, taka straszliwa groza. Po trzecie, mówimy tu głównie o, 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 o ludziach stosunkowo młodych, którzy też nie myślą za bardzo o tym. No tak jak młodzi ludzie skłonni są gotowi głosować na Konfederację, bo nie chcą płacić podatków na służbę zdrowia, na te, głównie dlatego, że ona jest beznadziejna, ta służba zdrowia i, i ubezpieczenia społeczne, fakt, ale mm, oni nie, nie, nie przyjmują argumentu, którym się mówi, no dobrze, ale ty teraz jesteś młody i ci fajnie, ale kiedyś się zestarzejesz, sam będziesz potrzebował emerytury, sam będziesz potrzebował bezpłatnej służby zdrowia, jak zachorujesz. A to ludzie, no może kiedyś, ale na razie to ja o tym nie myślę. I tak samo nie. Na histerii, na histerii aborcyjnej, na, na straszeniu kobiet, że PiS je zabije i tak dalej. Jestem głęboko przekonany, że nic Platforma nie zyska. I bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Niech się Tusk w to ładuje, niech się, się wypala w tym, niech robi marsze milionów serc dla solidarności z jakąś zaburzoną artystką, satanistką, której próbę samobójczą nagle uznano za, za winę PiSu, niech w to brnie. I co? No nie wiem, może liczy na to, że się dogada z Konfederacją, bo sam to na pewno do władzy nie pójdzie. Swoją drogą, już żeby tak skończyć ten temat, to się zastanawiam, jak oni mają naprawdę zjechane mózgi, już nie mówię tylko o tym ciągłym włażeniu na grabie, tak? A na przykład tym życiu w tej ciągłej histerii, że jest tak straszna władza, tak straszliwy faszyzm, że wszystko jest nieważne, inne, tylko ją odsunąć od władzy i jednocześnie oni czczą Tuska, który dokładnie swoim postępowaniem temu zaprzecza, bo y, owszem, tam mówi, że jest straszny, ale przede wszystkim nie zajmuje się tym, żeby go odsunąć ten PiS od władzy, tylko zajmuje się tym, żeby wykończyć Hołownię, Kosiniaka, Lewicę, zostać hegemonem na tego, za koszt, czego ceną oczywiście może być trzecia kadencja PiSu, ale na pewno to, a, a na pewno ceną będzie niezdolność P O do sformułowania samodzielnej większości sejmowej. I co? Wszyscy tu krzyczą, tak, podporządkowujcie się Tuskowi, bo jest tak strasznie, że to za wszelką cenę trzeba, a sam Tusk pokazuje, że są rzeczy ważniejsze, na przykład jego własna kariera, o czym tu wielokrotnie mówiłem. Oczywiście jest jakaś grupa ludzi, którzy są tak przeżarci emocjami nienawiści do PiSu za to, że to chamstwo się zbuntowało i odsunęło ich z pozycji elity i oni się źle czują z tym, że nie są już elitą. Tak, jest taka grupa ludzi, ale przecież już się wielokrotnie pokazało, że tych ludzi jest za mało. I nie wiem, czy, czy to takie cwany jakiś pomysł jest, że oni są takie strasznie cwani, że oni robią, czy to są po prostu tak głupie. Zgodnie z zasadą brzytwy Ockhama yy, raczej to drugie obstawiam.